Radio Katowice.
Witam Państwa w kolejnym spotkaniu z Katowicką Specjalną Strefą Ekonomiczną, a dziś naszym gościem doktor Janusz Michałek, prezes strefy. Witamy serdecznie.
Dzień dobry Państwu.
Panie prezesie, mamy w Polsce problem z pracownikami. Wiele firm szuka pracowników, trudno dzisiaj ich znaleźć. Nie chcę powiedzieć, że firmy sobie tych pracowników wyrywają, ale już mniej więcej do tego, do tego dochodzi przy tak niskim bezrobociu.
Tak, tak, tak.
No ale są jeszcze takie, powiedziałbym, rezerwuary, prawda? Jednym z nich jest młodzież, która no, ma trudną przeszłość, czy młodzież, której, że tak powiem, łatwo w życiu nie było.
No tak.
Katowicka Specjalna Strefa Ekonomiczna podpisała porozumienie z Komendą Ochotniczych Hufców Pracy.
Dokładnie tak. Myślę, że każdy z nas i wielu słuchaczy ma jakiś sentyment związany z O H P w swoich w czasie, gdy był młodym człowiekiem albo jakąś do-, miał dobrą pracę, a nawet i zagraniczną. Rzeczywiście nie był wykorzystany potencjał naszej współpracy i ten list intencyjny, można powiedzieć umowa, ma służyć temu, żebyśmy pokazali potencjał naszych pracodawców, a przypomnę, to prawie dziewięćdziesiąt tysięcy miejsc pracy, ale również, żeby pokazać tym młodym ludziom, że słuchajcie, naprawdę przy niewielkim waszym nakładzie możecie tutaj zostać w tym regionie, możecie znaleźć fantastyczną pracę, ponieważ takich przedsiębiorców tu mamy. I to jest między innymi jeden z głównych kierunków, ale też ta sytuacja, która dzisiaj się wydarzyła, związana z kryzysem na Ukrainie, to też jest ogromny potencjał wykorzystać O H P, wykorzystać naszych inwestorów i spróbować zagospodarować też tą młodzież, która w pewien sposób napłynie do nas, czy już napływa.
Ale rozmawialiśmy na ten temat zupełnie niedawno. Właściwie wyraziliśmy takie przekonanie, że nie wiadomo, czy uchodźczynie, bo to są zazwyczaj kobiety, prawda, czy będą chciały podjąć pracę.
Tak.
Okazuje się, że wszyscy chyba jesteśmy zaskoczeni. Te panie są chętne bardzo do tego, aby pracować.
Dokładnie tak, ale, ale szanowni państwo, potencjał w tych młodych ludziach, którzy dzisiaj docierają do Ukra- z Ukrainy do Polski, to też jest taka dla nas szansa, nie? Żeby im dać dobrą pracę, dobre wykształcenie i wszystko wskazuje, że jeśli oni tutaj na chwilę zostaną, to jest szansa, że zostaną na dłużej. To też jest szansa nie tylko dla naszej gospodarki, ale też dla tego problemu demograficznego, którego mamy w województwie śląskim. Przecież co najmniej dziesięć miast w ciągu najbliższych kilkunastu lat może stracić nawet kilkadziesiąt procent. Ja wiem, że dzisiaj jest bardzo trudno ocenić to wszystko tak na spokojnie, ekonomicznie, ale uważam, że w każdych takich trudnych czasach trzeba szukać jakiejś szansy. I to ja uważam, że to jest też to porozumienie szansy dla Katowickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej, dla naszych inwestorów, ale również dla samorządów, dla regionu.
Panie prezesie, ale czy nie jest tak, że my trochę tkwimy jakby w starym stylu myślenia? To znaczy my myślimy, że jest jakiś taki obszar, tam jest strefa, tam jest przemysł, tam ludzie przyjeżdżają, żeby znaleźć pracę.
Tak,
A może trzeba to odwrócić? Skorzystać na przykład z tego całego instrumentu, który się nazywa Polska Strefa Inwestycji i po prostu budować firmy tam, gdzie są ludzie.
dokładnie tak. Dokładnie tak, panie redaktorze, no konsekwentnie to od kilku lat robimy. No widać, że te inwestycje, gdzie możemy się nawet chwalić tu na antenie Radia Katowice, no to właśnie nie tylko w tych obszarach, gdzie zawsze był przemysł albo został stworzony, ale w takich nowych, perspektywicznych, miasto Bytom, Zabrze, no Dąbrowa Górnicza, która no nie była przecież w strefie. I to jest też ogromna e, szansa i myślę, że ten mechanizm Polskiej Strefy Inwestycyjnej, który w pewien sposób, tak przepraszam, brutalnie wypchał nas, prezesów specjalnych stref ekonomicznych z gabinetów właśnie do przedsiębiorców, do tych małych polskich, średnich przedsiębiorców, żeby właśnie szukać projektów, a nie szukać swojego poklasku.
No tak, ale wtedy będziemy mieli przemysł, tak powiem górnolotnie, bardziej równomiernie rozłożony.
No i taka jest też idea, żeby w pewien sposób zrównoważyć, żeby te miejsca pracy, no w takim pamiętacie Państwo system magdeburski, gdzie można było powiedzieć, to, to stary niemiecki system, gdzie była praca, usługa, no i mie- miejsce do zamieszkania. No i widać taką tendencję, że ludzie chcą mieć dość blisko miejsce pracy, żeby nie dojeżdżać, nie tworzyć wielkiej infrastruktury, korków i tak dalej. Ja myślę, że to, co się dzieje w, w naszym województwie śląskim w ostatnich dwóch, trzech latach, to jest takie w pewien sposób no, takie rozproszenie, zrównoważenie gospodarcze. W każdym małej gminie my docieramy, przecież niedawno w Krzepicach, gmina pod Częstochową, pierwszy inwestor, strefa od kilku lat i teraz widać, że kolejny, kolejny inwestor będzie, więc zaczyna się to dziać.
Panie prezesie, ale my też często zapominamy o tym, że to właśnie działania regionu, czyli budowa dróg, budowa infrastruktury kolejowej, budowa całego tego zaplecza, to wszystko spowodowało, że ci inwestorzy mają jakby właśnie możliwość, żeby się wygodnie po regionie poruszać. Jeśli pan mówi o Krzepicach, to to jest między innymi fakt, czy efekt tego, że jest autostrada wreszcie ukończona, prawda?
To prawda, między innymi, ale szanowny panie redaktorze, ja wielokrotnie mówię tak, że jak spotykam się na tych naszych boosterach, czy na tych spotkaniach z naszymi polskimi małymi albo średnimi, bo my tak ich nazywamy inwestorami, to jestem tak zdziwiony i pod wrażeniem, że, że, że oni potrafią takie biznesy, nie tylko znane w Polsce, w regionie, ale na świecie, a my o tym nie wiemy. Nie? I to nie chodzi o kwestię autostrady, tylko kwestia ludzi. Ja to wielokrotnie powtarzam, dajmy tylko tym inwestorom, tym małym polskim firmom szansę na rozwój i zobaczycie Państwo, co oni potrafią zrobić. I ja cały czas im i sobie tego życzę.
My również. A dziś Państwa i moim gościem był doktor Janusz Michałek, prezes Katowickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej. Dziękuję bardzo.
Do widzenia Państwu.
Radio Katowice.